Dzień dobry, nazywam się Fabian Kundzicz, jestem kierownikiem działu konstrukcyjnego z firmy Prezmet.
Karol Iliew, automatyk tej firmy.
Firma znajduje się w Romanowie koło Częstochowy. Jesteśmy producentem maszyn do stolarki aluminiowej i P V C. Ciekawy program, przynajmniej mnie skłonił do tej wizyty. Dużo informacji na temat kwestii bezpieczeństwa maszyn. Na co dzień, tak jak powiedziałem, <laughs> z racji pełnienia funkcji kierownika działu konstrukcyjnego również się tym w firmie zajmuję i zawsze staram się poszerzyć swoją wiedzę na ten temat, a tutaj Państwo zorganizowali taki, takie spotkanie, dlatego też tu jestem. Przed chwilą mieliśmy te koboty Yaskawa, firmy Yaskawa, tak? Też mnie to zaciekawiło, bo zastanawiam się nad implementacją takiego kobota do naszej maszyny.
Można zadać bardzo dużo pytań e, konkretnych, technicznych osobom, które się tym zajmują, które są w stanie zaprezentować różnego rodzaju rzeczy.
Tak.
E, dlatego no, tego typu forma jest troszeczkę lepsza od takiej formy targowej. No, ma się jednak kontakt z tą osobą, tam nie ma, nie ma tutaj iluś set osób w koło, które też chciałyby się pewnie swoich rzeczy dowiedzieć i no, można to powiedzmy troszeczkę swojego czasu z tą osobą spędzić, porozmawiać, dowiedzieć się coś na temat tych, tych konkretnych akurat produktów. Powiem szczerze, troszeczkę już gdzieś tam tutaj z Instomem operujemy. Z częścią tych producentów już się spotkaliśmy w przeszłości, więc być może nie było zaskakujące jakichś tematów, natomiast wiele rzeczy, które chcieliśmy się dopytać wśród ich produktów. No tutaj był R I R C, z którego korzystamy, ich sterowniki, jakieś nowe, nowe rzeczy, które można gdzieś tam w nowy sposób programować i tak dalej, więc dużo fajnych rzeczy się tam można było dowiedzieć.